Hejka, dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić rzeżuchę. Będzie nam wata, kilka, hmm, kilka warstw, jakieś naczynie, do, do którego będziemy dawali rzeżuchę, wodę i oczywiście rzeżuchę. Na początek wkładamy do naczynia watę. Niedużo. Bierzemy wodę i polewamy. Teraz zabieramy rzeżuchę i będziemy y, sypać rzeżuchę na o tak. A teraz zabieramy wodę i pryskamy. Wszystko zrobione. Teraz czekamy na dużo słońca i czekamy, aż wyrośnie. Pa, pa! Prezentuje się skończona rzeżucha.